LEGO wypuściło nową 27. serię minifigurek, więc kupiłem cały karton zawierający 36 paczek, by dokładnie wszystkim się przyjrzeć i umieścić na tier liście w kategoriach od D do S.
Ale dzisiaj wyjątkowo do filmu zaprosiłem też Piwora.
Więc będziemy razem otwierać figurki, a potem wspólnie zrobimy tier list.
I dzięki temu będzie obiektywniej. Dobra, ja pierwszy.
A pierwszą figurką okazał się miłośnik kotów. Jest to całkiem zwyczajny koleś z tą różnicą, że większość jego elementów nawiązuje jakoś do kotów. Spodnie mają na sobie trochę sierści, co sprawia, że raczej nie będą zbyt przydatne. Sweter ma za to fajny koci wzór z przodu i na rękach, dzięki czemu będzie stanowił fajne casualowe ubranie dla różnych figurek. Postać posiada też zupełnie nowy element włóczki, za co oczywiście dostaje punkt, a na dodatek dzięki różowemu kolorowi klocek ten można wykorzystać na przykład w laboratorium jako mózg. Oprócz tego mamy nowy odlew kota, co jest dużym plusem, bo w porównaniu do psów w LEGO nie ma ich zbyt wiele. Ziomek ma też alternatywny grymas, gdzie widać ślady po kocich pazurach, ale można śmiało wykorzystać tę główkę do różnych figurek, które trochę się poobijały.
Ma kilka fajnych nowych elementów, które można wykorzystać, ale nie są jakieś super, więc dałbym go ogólnie na tier C.
No dobra, niech będzie.
Pora na kolejną figurkę i tym razem trafiła się astronomka. Jest to w zasadzie dziewczynka, którą dostajemy wraz ze zbudowanym z klocków teleskopem, a pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy, jest zdecydowanie proteza ręki. Sam niebieski element występował już w LEGO Friends, więc nie ma co się tym zajmować. Za to po jego ściągnięciu mamy zupełnie nowy typ rączki z kikutem. Końcówka ma standardową szerokość bara, więc daje sporo możliwości, jeśli chodzi o wszczepienie w nią różnych elementów. Natomiast ja zauważyłem coś o wiele lepszego, a mianowicie po jej wyjęciu i położeniu kilku sztuk na talerzu wygląda to zupełnie jak skrzydełka kurczaka. Minifigurka może je nawet bez problemu trzymać w dłoni. Oprócz tego figurka wygląda bardzo słabo. Najciekawszą rzeczą jest mina z zamkniętym okiem do patrzenia przez teleskop, którą można ewentualnie użyć do jakiejś zalotnej siksy puszczającej oczko. Sam teleskop ma za to bardzo ciekawy element, który rozgałęzia się na trzy strony. Może on posłużyć jako realistyczny trójnóg na aparat, który wcześniej był niemożliwy do zrobienia, albo jako element konstrukcji drzewa pozwalający na łatwe zrobienie gałęzi.
Więc ogółem to jest dla mnie za mało, żeby dać to gdziekolwiek indziej niż do D.
No. Idzie do D. No to tier D. Idzie do D.
Następnym w kolei okazał się pterodaktyl. Jest to trzecia już figurka z serii postaci przebranych za dinozaury. Choć technicznie rzecz biorąc pterodaktyl to nie dinozaur, ale wiadomo, o co chodzi. Niestety przy pozostałej dwójce już na start wypada gorzej przez brak ogona, który zawsze był fajnym elementem. Ma ona co prawda unikalne rączki, jednak nie nadają się one do zastosowania gdziekolwiek indziej, podobnie jak reszta elementów, więc powiedziałbym, że figurka ma charakter czysto kolekcjonerski. Małym odstępstwem jest tutaj główka z szarą szminką, którą można wykorzystać do gotki lub jakiegoś czarnego charakteru, ale to w zasadzie tyle.
Nic specjalnego w tej figurce nie ma i w mojej opinii będzie lądować do D.
Zgadzam się. Pytanie, czy w jakiejś figurce będziemy mieli inną opinię, ale no cóż, zobaczymy.
Kontynuując otwieranie, trafiliśmy na longboarderkę. Na pierwszy rzut oka nie wydaje się ona zbyt ciekawa, jednak warto się nad nią pochylić. Dotychczas w LEGO mieliśmy jedynie zwykłe deskorolki, a teraz do dyspozycji mamy też longboard. Dodatkowo jeśli usuniemy koła i spojrzymy w ten sposób, to kształtem przypomina on szyld, a dzięki dwóm antystadom na spodzie można łatwo zamontować go na ścianie, na przykład przy budowie salonu na Dzikim Zachodzie. Kolorowe kółka można użyć za to jako lekkie ciężarki do fitness, jednak nie jest to nowy element. Dalej mamy plecak po raz pierwszy występujący w szarym kolorze, dzięki czemu będzie pasował on do jakiegoś agenta sił specjalnych jako spadochron czy po prostu torba z wyposażeniem. Same ubrania figurki mają ładne nadruki z każdej strony, a koszulka wygląda bardzo hip-hopowo, dzięki czemu będzie idealna, gdybyśmy chcieli zrobić ulicznego gangstera. Oczywiście do konstrukcji z GTA, w LEGO City takich nie ma. Poza tym ubrania fajnie wzbogacą kolekcję dostępnych casualowych części dla przeróżnych figurek. Główka z plastrem to też fajny szczegół i można użyć jej na przykład do bokserki, która lekko dostała na sparingu. Pozostała jeszcze czapka z zielonymi włosami, która nie jest już tak uniwersalna, ale jakby szukać na siłę zastosowania, to można użyć jej do figurki Jokera w dziecięcej wersji. O, spójrzcie tylko, jak ładnie się bawią.
To ja bym dał ją do tieru B.
A powiem ci, tu mi się naprawdę podobają te części. Ja bym ją wrzucił do A.
Jak dla mnie to jest B, typowo średnia figurka.
W mojej opinii jest lepsza niż średnia figurka.
Zróbmy tak, że na końcu jak wszystkie położymy, to ewentualnie jeszcze się zastanowimy, czy chcemy coś przenieść.
To na razie postaw ją w A i jeżeli dalej ci się nie będzie podobać, to najwyżej coś zmienimy.
Dobra.
Wracamy do otwierania, a kolejną figurką okazał się chomik. Jest to kolejna postać z serii przebierańców, która nie ma zbyt wiele do zaoferowania. Szczerze mówiąc, najciekawszy jest nowy klocek z nadrukiem ogórka, który poszerza zbiór dostępnego jedzenia w LEGO i łatwo można użyć go do zrobienia fajnej kanapki. Ciężko natomiast zrobić coś ciekawego ze strojem. Jeżeli pamiętacie jeszcze śmietnik Freddy Fazbear, to idąc tym tropem nakrycia głowy chomika można użyć do zrobienia fikuśnych koszy na śmieci, które fajnie pasują do jakiegoś parku rozrywki. Tors posiada też nowe dwukolorowe ręce, które można użyć jako krótki rękaw dla jakiegoś bladego ziomka, na przykład wampira ukrywającego się wśród śmiertelników.
No ogórek jest tutaj <laughs> dla mnie najfajniejszą częścią tej figurki.
Znaczy jest najbardziej unikatowa, ale czy wrzucisz ogórka do nowego molda kotów i do swetra i do główki?
No nie.
No nie, czyli D?
<laughs> No tak.
Czyli D.
No nie jest to na tyle, żeby dać wyżej.
A w kolejnej paczce trafiliśmy na Tresera Bestii. Jest to totalnie kozacki członek odświeżonej frakcji Wolfpack, występującej w starym LEGO Castle. Posiada on świetny tors i nóżki z widocznymi elementami zbroi. W jednym z zestawów z zeszłego roku mogliśmy znaleźć też tunikę z herbem wilka, więc wykorzystując te elementy można tworzyć różnych wojowników tej frakcji. Jeden z nich ma cały komplet od nowej figurki, a u drugiego zmieniłem nogi i ramiona, dzięki czemu powstał lżejszy wariant bez zbroi. Oprócz tego elementów z kolczugą można użyć do jakiegoś uniwersalnego wojownika, bez pokazywania herbu. Figurka ma też świetną pelerynę zrobioną z futrzastego materiału i o unikalnym kształcie. Jest to coś zupełnie nowego i nada się na przykład do rosyjskiego wojownika z epoki, ale zastosowań może być naprawdę masa. Fajna jest też główka z blizną na oku, którą można wykorzystać do zrobienia customowego Wiedźmina. Z drugiej strony ma za to ciekawą minę pasującą do figurki śpiewaka bardzo zaangażowanego w występ.
Wisienką na torcie jest dołączony do figurki wilk, będący zupełnie nowym zwierzakiem w LEGO, który jako prawdziwy alfa deklasuje wszystkie domowe pieski. A mając kilka sztuk, można zrobić całą watachę czającą się w jakimś lesie.
No
Wolfpack.
Wolfpack ma wszystko, co trzeba, żeby trafić do tieru S.
Wolfpack.
Dobra, kładziemy go do S i przechodzimy dalej.
No, nie ma co dyskutować więcej.
Następną figurką w kolei okazał się potwór z podłóżka. Jest to bardzo specyficzna figurka przedstawiająca potwora z bajek dla dzieci. Posiada on niestandardową główkę z wielką twarzą i dwoma miejscami do wszczepienia rogów. Choć ciężko użyć jej do innych figurek, to może przydać się w parku rozrywki jako ozdoba na bramie prowadzącej do domu strachów. Ewentualnie całą figurkę można potraktować też jako pracownika w przebraniu, zachęcającego do skorzystania z atrakcji. Nogi i tors mają typowe nadruki futra, przez co nie będą zbyt przydatne. Można zrobić alternatywnego potwora przy użyciu maski z Ninjago, jednak patrząc od boku traci to cały urok. Figurka ma też książkę, która pierwszy raz występuje w bordowym kolorze, co zawsze jest jakimś urozmaiceniem. W środku znajdziemy natomiast kartkę, którą można zastosować na tablicy ogłoszeń jako ostrzeżenie lub zlecenie na pozbycie się potwora.
Ja bym to porównał do tej kategorii figurek w przebraniu, nie? Bo to jest podobna koncepcja. Tylko że to nie jest przebranie i to jest prawdziwy potwór. Dlatego dałbym już wyżej niż figurki w przebraniu.
B to jest najwyżej, jak mogę to postawić.
To ja bym dał do C. Mówię, to jest taka trochę lepsza figurka w przebraniu. A figurki w przebraniu do D daliśmy.
To do C.
No to super, że się zgadzamy. Widzicie? Wszyscy mają taką opinię jak ja. Moje tier listy zawsze są obiektywne. Po prostu to jest powszechna opinia.
No.
Dobra.
A w kolejnej paczce znalazła się piracka kwatermistrzyni. Jest to kolejna kozacka figurka wprowadzająca masę nowych elementów. Oczywiście świetnie sprawdza się jako piratka sama w sobie, a jej ubrania są na tyle uniwersalne, że można bez problemu zrobić też męską wersję. Zdobione spodenki z sakiewką pasować będą na przykład do handlarza, a ręce z bransoletkami i włosy z chustą nadadzą się do wróżbitki przepowiadającej przyszłość z kryształowej kuli. Fajny jest też element spódnicy, który można zastosować w konstrukcji na przykład jako poszarpana kotara w wejściu do podejrzanej chaty. Oprócz tego piratka wprowadza nowy gatunek papugi, który wygląda naprawdę ładnie, a wykorzystując również te, które dotychczas występowały w LEGO, można zrobić przyzwoitą papugarnię z różnymi rodzajami ptaków.
No.
Dla mnie to jest S.
Dla mnie to też jest S, bo samo w sobie wolę figurkę Wolfpacka, ale elementy tej figurki można bardziej elastycznie wykorzystać.
Tak, to prawda.
Dlatego dałbym do S. Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji.
Następną figurką, jaka nam wydropiła, była kolekcjonerka pluszaków. Jest to całkiem pomysłowa postać w futrzastej piżamie z dwoma nowymi pluszakami. Elementy te są fajnym akcesorium same w sobie, a jako że jest ich dwóch, to można wykorzystać je do zrobienia potężnej sztangi z poważnym ciężarem. Takie włosy były już dostępne, ale nie w różowym kolorze, a jako że wyglądają azjatycko, można użyć ich do wokalistki K-pop. Wdzianko samo w sobie jest fajne, ale niezbyt użyteczne, lecz wymieniając ramiona na takie bez nadruków, można użyć torsu jako futrzastą kurtkę zimową. Fajna jest też główka z dwoma ekspresyjnymi minami i nada się na przykład do zrobienia bardzo uroczej pracowniczki papugarni.
No dla mnie ta figurka musi pójść do A.
Nie no, gdzie do A?
Idzie do A.
Nie no, gdzie do A? Pod piratkę?
Nie ma opcji, to jest B najwyżej, to jest najwyżej B, to jest przeciętna figurka.
Nie.
Mogę się zgodzić, że jest fajniejsza od miłośnika kotów. Nie ma możliwości tak szerokiego wykorzystania jej elementów jak u longboarderki. Swoją drogą longboarderkę też chciałem dać na B.
Przy kolekcjonerce pluszaków mogę się ugiąć i możemy ją wrzucić w B.
Okej, jak się uginasz, to <laughs> ja popieram.
Pora na kolejną paczkę, a w niej ukrywał się Kupidyn. Koncepcyjnie jest to jedna z ciekawszych figurek i całościowo prezentuje się naprawdę fajnie. Uwagę od razu przyciąga typowo grecki tors, którego bardzo w LEGO brakuje, jednak ze względu na przypinkę z sercem nada się on do zrobienia Apollo i raczej nikogo więcej. Żartowałem, wystarczy odwrócić tors i mamy już uniwersalną szatę, którą można użyć do zrobienia dowolnego starożytnego Greka. Czerwony łuk to też nowość, lecz raczej się nie przyda. Za to skrzydła Kupidyna są bardzo ciekawe, gdyż montuje się je na stada, a nie bezpośrednio na szyję. Możemy dzięki temu użyć ich jako jakieś rzeźbione zdobienie lub dorobić skrzydła w zasadzie dowolnym przedmiotom, tworząc dziwne, ożywione stworki. Pozostała jeszcze główka, która na odwrocie ma świetną minę z sercami w oczach, pozwalającą na stworzenie jakiegoś po uszy zakochanego gościa.
Fajne części, ale specyficzne, nie ma tak wielu zastosowań, jakby się mogło zdawać, dlatego dałbym go do A, bo jest fajną, koncepcyjną figurką.
Ale A... Ja bym go wrzucił do B. Chociaż teraz spojrzałem na ten print ręki dodatkowy. Wrzucimy go do A, ale jeszcze będzie pod kluczem.
Otwierając kolejne paczki, trafiliśmy na odrzutowego rajdowca. Figurkę przedstawia futurystycznego uczestnika wyścigów z jetpackiem, który złożony jest z bardzo pospolitych elementów, więc nie warto o nim gadać. Za to strój figurki wygląda bardzo dobrze i naszpikowany jest logami, więc nic nie stoi na przeszkodzie, by użyć go do zwykłego współczesnego rajdowca. Postać ma też kozacki hełm, który przez swoje kolory skojarzył mi się z medykami, dlatego wykorzystałem go do zrobienia futurystycznego ratownika w stylu cyberpunkowego Trauma Team. No i została jeszcze główka z białą kominiarką, idealnie pasująca na przykład do astronauty. Z drugiej strony ma zaś wersję z maską, która nada się do zrobienia futurystycznego ninży.
Stroju za bardzo nie użyjesz. Hełm co najwyżej można użyć w jakiś inny sposób, dlatego dałbym go do B. A jetpack to totalnie jest, nie ma co zwracać na niego uwagi, bo to jest kilka pospolitych elementów.
Dlatego też zgadzam się na B.
No i git. I uwaga, mamy B.
Pozostała nam już ostatnia figurka, a jest nią steampunkowy wynalazca. W tym wypadku koncepcja na postać jest naprawdę oryginalna i została świetnie zrealizowana. Nadruki na ubraniach są bardzo ładne, chociaż tors nie przyda się gdziekolwiek indziej. Nogi też mają kłopotliwą kieszonkę z narzędziami, lecz jeśli przymkniemy na to oko, to mogą posłużyć za eleganckie spodnie dla barda. W LEGO były już dwa rodzaje cylindrów, a mimo to kapelusz wynalazcy jest zupełnie nowym modelem. Nadruk gogli trochę utrudnia jego użycie, ale wystarczy go odwrócić i już mamy nakrycie głowy dla eleganckiego staruszka. Główka z monoklem to też unikalna rzecz i aż prosi się, by użyć jej do angielskiego dżentelmena. Pozostała jeszcze kwestia mechanicznej dłoni, która po raz pierwszy pojawia się w złotym kolorze, lecz przede wszystkim ma nowy element z nadrukiem licznika. Nie jest to nic niesamowitego, ale zawsze może przydać się do jakiejś maszyny w nieoczywistym kolorze.
Steampunkowiec. Czego tu nie lubić? Dla mnie ta figurka sama w sobie jest bardzo fajna i może iść do A.
No i ja tu się zgadzam, bo bym porównał do piratki w taki sposób, że jest bardzo fajny sam w sobie jako figurka, kilka fajnych elementów, które można gdzieś wykorzystać, ale te ubrania nie są aż tak elastyczne w użyciu.
Mhm.
Dlatego gorzej niż piratka i tier A.
Szybko dokończyliśmy unboxing, ale to jeszcze nie koniec.
Wyrzucę siebie.
Zanim przyklepiemy oficjalną tier listę, pora jeszcze na ostatnie zmiany.
Kupid, Kupid, Kupid. Ja się kłóciłem, żeby go do B wrzucić. No i wciąż zostałbym przy tym moim B.
No i ja w sumie skłaniam się powoli do tego, żeby rzeczywiście dać Kupidynę niżej, bo w porównaniu do steampunkowca ma trochę mniej zastosowań i w sumie jako koncepcja na figurkę to ten steampunkowiec bardziej mi się podoba niż Kupidyn.
Mimo tego, że Kupidyn też jest bardzo spoko.
Tak. No dobra, to zmienimy, no zmienimy, no. I będą lepiej siły rozłożone. Zobacz, będzie, chociaż w D jest 3. Ej, to najgorsza seria, jaka do tej pory była. 3 w D. 3 w D, widzowie. Masakra. I tak prezentuje się finałowa tier lista. Pamiętajcie, że musicie się z tym zgadzać i nie możecie mieć swojej opinii.